Wielki dzień! Dzisiaj dostałem rower. Zobaczymy go za chwilę. Jest w salonie. Idę zobaczyć, jak się prezentuje.
Oh my god, really?
Żenia, co ty robisz?
<laughs> Чего я роблю вообще?
No weź, zostaw to.
Ну, я пришла по покататься, попробовать в конце концов.
No, ale to wiesz, to jeszcze jest nowy, nierozpakowany.
Нет, ну что за человек вообще?
No, aj weź.
Приехала девочка, вместо того, чтобы вообще поговорить с бедной девочкой, он еще тут начинает мне.
Idź, idź już. Do, dobra, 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 do, do, ja wiem, okej, no.
Да, понаехали тут всякие.
Aj, Żenia, naprawdę. Dobra, czekajcie sekundę. Nie da. Przyniesiesz coś, na każdym wideo ci wlezie. Dobra, już, już, już pokazuję. A, tutaj go postawię, bo tu jest więcej światła. O, już się nie będzie trzęsło. E, także rower wygląda tak. E, jest niebieski, jest przenośny, ponieważ jest składany, tak? Ma taką wajchę do składania. Mam nadzieję, że em, przyda mi się, bo chciałbym go wozić na przykład w pociągu albo w autobusie. Taki fajny koszyczek. E, no jest taki malutki, znacie takie rowery. Wigry się chyba nazywał u nas ten rower. No y, niestety totalna chińszczyzna. E, tak, totalna chińszczyzna. E, jadąc tutaj z pracy, bo dostałem go właśnie, e, moje miejsce pracy mi go e, dało. E, jadąc tutaj zgubiłem lampkę tylną, już nie wiem gdzie jest. Wypada mi kierownica i e, odkręciło się siodełko. No to siodełko to zakręciłem, kierownicę włożyłem, tylko na razie zaraz pójdę do takiego faceta, tutaj jest na dole, to mi naprawi. E, no ale rower, e, no bez rewelacji, dupy nie urywa niestety, e, plastiki i w ogóle taki jest, e, no wiadomo, że najtańszy, prawda, na, na bazarze, może robiony jeszcze dziesięć minut temu, bo ciepły jest. Ale, ale, nie ma co narzekać. E, jest bardzo dobry. Mam nadzieję, że mi się przyda i będzie mi bardzo dobrze służył. Chciałem go zabrać i w góry i, i no w ogóle brać go wszędzie, gdzie się da, ponieważ e, no nie wszędzie wiadomo, e, z taksówkami nie będę jeździł, przecież mówiłem. E, no dobra, także życzę im szczęścia, żeby mnie nie zabili na tych ulicach, ponieważ tu jest bardzo, bardzo niebezpiecznie. E, chociaż z pracy do domu dojechałem w jednym kawałku i no i spróbuję jutro znowu pojechać nim, wypróbować go. Zresztą jeszcze dzisiaj będę jeździł. E, mam nadzieję, że wytrzyma te dwa miesiące. Wygląda na taki, który <laughs> wytrzyma tak, tak krótki czas. E, dobrze, życzę mi powodzenia na ulicach e, Changsha i do usłyszenia.